Wyrazisty wygląd, świetne wykończenie i 300 koni pod maską. Co ciekawe, nie mówimy dziś o żadnym BMW, a o poliftingowym Peugeotie 3008. 3008 to SUV, który już przed liftingiem wyglądał bardzo dobrze. Model cechował się wyrazistą bryłą zbudowaną z wielu ostrych linii. Autu jednak coraz bardziej brakowało LEDowych kłów, typowych dla nowych aut francuskiego producenta, więc przy okazji liftingu największa część zmian miała miejsce właśnie w pasie przednim. Tam, oprócz charakterystycznych świateł do jazdy dziennej, pojawiły się też nowe reflektory bardzo ładnie łączące się z większym bezramkowym grillem, w którego otoczeniu pojawiły się wzory przypominające ślady po szponach. Ślady pazurów podtrzymane zostały również w tylnych światłach, które łączy ze sobą lakierowany na czarno pas. Zresztą lakierowanej czerni w naszym aucie pojawiło się akurat całkiem sporo za sprawą pakietu Black Pack. W kolorze czerni są tu elementy określające model, logo producenta, sporą część grilla, listwy na zderzakach czy boczne atrapy pod maską. Czarne są też 19-calowe alufelgi, co w połączeniu z czarnym dachem, lusterkami czy panelami na drzwiach bardzo ładnie kontrastuje z obecnym u nas perłowym lakierem. Mamy tu więc pojazd, który mimo braku jakiejkolwiek kontrowersyjności cechuje naprawdę wyrazisty, bardzo udany design. Auto mimo zmian w wyglądzie w żadnym stopniu nie zmieniło się w wymiarach. Pozostało więc nadal bardzo typowym przedstawicielem kompaktowych SUV-ów. Długość 3008 znajduje się gdzieś pośrodku stawki. 445 cm to wystarczająco, aby zaoferować obszerną kabinę, ale i na tyle niedużo, aby autem wygodnie manewrowało się na parkingach. Podobnie jest z rozstawem osi, który jest identyczny jak w Grandlandzie czy w nowym Tiguanie. Jednocześnie od tego drugiego 3008 jest nieco niższa, przez co prezentuje się bardziej smukle. Bez zmian pozostała również szerokość, która podobnie jak w Tiguanie wynosi 184 cm. Co tu dużo mówić, wymiarami 3008 wpisuje się w swój segment świetnie. I choć wymiary zewnętrzne są tu dość podobne jak u konkurentów, to jest w tym aucie coś zupełnie wyjątkowego, niepowtarzalnego w żadnej innej marce. I jest to pomysł na kokpit. 3008, zresztą podobnie jak każdy nowy Peugeot, zachwyca nas oryginalnym i świetnie wykończonym wnętrzem. Standardowo dla marki znajdziemy tu malutką, mega poręczną kierownicę, zegary umieszczone ponad nią i całe multum niezwykle finezyjnych kształtów.
Podobnie jak w 508 docenimy bardzo dobre materiały wykończeniowe, które znacząco wyróżniają auto na tle konkurentów. Oryginalność zawsze ma swoją cenę i w tym przypadku trochę jest nią łatwość obsługi. Nie powiem, że obsługa jest nieintuicyjna, bo sam odnajduję się w tych wnętrzach całkiem dobrze, ale niektórym kierowcom może brakować choćby fizycznego panelu klimatyzacji. Tu, dla zwykłej zmiany temperatury, trzeba niestety otwierać cały pulpit dotyczący wentylacji. Cieszę się jednak, że jak już jakieś przyciski są, to wszystkie są raz fizyczne, a dwa naprawdę ładne. Wrażenie jak zawsze robi fortepianik do wywoływania w multimediach poszczególnych pulpitów, czy chropowate przełączniki odpowiedzialne choćby za podgrzewanie foteli. W podobnym stylu wykonano też pokrętło do regulacji głośności i całość robi bardzo dobre wrażenie. Wspomniany wcześniej fortepianik znacząco przyspiesza nasze działania z multimediami. Te po liftingu mogą być 10-calowym wyświetlaczem, który ma niezłą oprawę graficzną, jest całkiem intuicyjny w obsłudze, ale czasami nie reaguje na polecenia tak szybko, jakbym sobie tego życzył. Seryjnie od wersji Allure znajdziemy tu też nawigację, która w naszym kraju niestety nie pozwala na głosowe wprowadzanie adresów.
Nawiguj do adresu ulica Chorzów.
Przepraszam, dla wybranego kraju opcja dodawania celu za pomocą komendy głosowej jest niedostępna.
No, to bieda.
Ale za to pobiera ceny paliw na stacjach, czasami lepiej, czasami gorzej, oraz informacje o pogodzie. Czas wtórnego obliczania tras jest tu niestety dość długi,
I minęliśmy to skrzyżowanie. No troszkę już tutaj pokazało.
ale za to obraz z nawigacji możemy wyświetlić również na cyfrowych zegarach. Tam niewielka mapa wyświetli się nawet kiedy mamy wybrany jakiś inny pulpit, co ułatwia szybsze rozeznanie sytuacji. Same zegary robią bardzo dobre wrażenie. Są czytelne, ładne graficznie i choć nie mają efektu 3D znanego choćby z modelu 2008, to i tak zdecydowanie mogą się podobać. Mamy tu kilka pulpitów wyświetlania informacji, które w pewnym stopniu możemy nawet modyfikować. Jedyną, może trochę wymuszaną uwagę można mieć do czasu przełączania poszczególnych pulpitów, który jest po prostu dość długi. Oprócz tego jest dobrze. Nie jest natomiast dobrze z kamerami z przodu i z tyłu, które podobnie jak w Grandlandzie i innych modelach grupy PSA są po prostu kiepskie. Rozdzielczość mizerna, ilość szumów po zmroku spora, krótko mówiąc nie przystoją ani do ceny, ani do aspiracji tego samochodu. Cieszy mnie, że chociaż nie zauważyłem tu klatkowania, które irytowało mnie w 508, ale zbyt duże pocieszenie to to nie jest. Skacząc po skrajnościach wpadnijmy znowu w jakąś pozytywną i powiedzmy o nagłośnieniu Focal, które będę wspominać dobrze. Zbudowane są z 10 naprawdę mocnych głośników, które skutecznie wyciągają nawet problematyczne częstotliwości, gwarantując przyjemny, soczysty dźwięk. Na plus zaliczymy też fotele AGR. Fotele są wykończone skórą i alkantarą, wyglądają świetnie i są też równie wygodne. Wyprofilowanie boczne siedzisk i oparć nie jest tu jakoś wybitnie wyraźne, ale za bardzo mi to nie przeszkadzało. Fotel kierowcy możemy wyregulować w wielu płaszczyznach. Jedyne, czego mi tu brakowało, to dwupłaszczyznowej regulacji zagłówków. Szybko jednak o tym fakcie zapominałem, doceniając naprawdę przyjemne, rozbudowane opcje masowania pleców obu osób jadących z przodu.
Dwupłaszczyznowo możemy za to wyregulować kierownicę, za którą czułem się dobrze. Plus za, co prawda nieregulowany, ale za to dobrze umiejscowiony miękki podłokietnik centralny. Na szerokość kabiny z przodu trudno narzekać, nawet w zimowych kurtkach nie stykaliśmy się z pasażerem łokciami. Za kierownicą czujemy się trochę bardziej sportowo niż w Grandlandzie, przez co chętnie wybierałem niższe ustawienie wysokości fotela. I to niestety skutkuje bardzo niewielką ilością miejsca na stopy dla pasażera siedzącego z tyłu. Oprócz tego osoby siedzące na kanapie za bardzo narzekać nie mogą. Przestrzeni przed kolanami jest sporo. Nad głowami przy moim 1,76 m spokojnie mieszczę 4 palce, chociaż czuć, że sporo przestrzeni podkrada tu panoramiczne okno dachowe. Szerokość kabiny też jest całkiem przyzwoita. Środkowy pasażer na pewno doceni brak jakiegokolwiek tunelu środkowego, co w autach z napędem na obie osie jest niezwykłą rzadkością. Ale zaraz, napęd 4x4 i brak tunelu środkowego? A no tak, bo w 3008 pod autem nie znajdziemy żadnego wału. Napęd do tylnych kół gwarantuje tylny silnik elektryczny połączony z przednią osią wyłącznie przewodami. Rozwiązanie może nie każdego przekonuje konstrukcją, ale śmiało potrafi wybronić się nawet podczas prób na rolkach, zostawiając daleko w tyle bardziej konwencjonalną Toyotę RAV4. Dokładając niemal 22 cm prześwitu czy drzwi zasłaniające progi, hybrydowa 3008 okaże się świetnym towarzyszem dla ludzi aktywnych. Ale wróćmy do kabiny, w której te oparcia i zagłówki są bardzo wygodne. Środkowe oparcie okazuje się nieco twardsze od zewnętrznych, niemniej nadal jest całkiem wygodne. Docenimy też seryjny dla każdej hybrydy podłokietnik z tyłu. Z innych udogodnień mamy tu kieszenie w oparciach foteli, osobne kratki nawiewów, gniazdo 12V i dwa gniazda USB. Jest też mikroskopijna półeczka, ale szczerze nie wiem, co w niej można schować. Zapalniczkę? W temacie schowków warto docenić obszerne kieszenie w drzwiach, w których spokojnie zmieścimy 1,5-litrową butelkę. Schowek przed pasażerem jest dobrze wykończony, ale niestety jest dość niewielki. Sprawę ratuje gigantyczny schowek pod podłokietnikiem, który jest podświetlany, chłodzony i na moje oko spokojnie zmieści nawet i dwie 1,5-litrowe butelki. Ostatni raz coś podobnego widziałem kilka lat temu w Renault Grand Sceniku. Naprawdę świetna sprawa. Mamy też spory schowek przed lewarkiem zmian biegów, w którym za dopłatą 400 zł znajdzie się też indukcyjna ładowarka telefonu. Obok lewarka znajdziemy kolejny niewielki schowek, a poniżej standardowy uchwyt na dwa kubeczki. I w środku to chyba na tyle.
W kwestii ładowania 3008 nie różni się niczym od swojego kuzyna Opla Grandlanda. Mamy tu więc akumulator litowo-jonowy o pojemności 13,2 kWh, do którego ładowania służy gniazdo Type 2. W standardzie otrzymamy ładowarkę 3,7 kW i kabel do ładowania z gniazdek domowych. Za dopłatą 1500 zł dostaniemy mocniejszą ładowarkę o mocy 7,4 kW. Ładowanie do pełna z domowego gniazdka ma Wam zająć do około 7 godzin. Natomiast użycie mocniejszej ładowarki w odpowiedniej stacji ładowania skraca ten czas do godziny i 45 minut.
Jest jedna rzecz fajna w Peugeocie, której nie było na przykład w Mitsubishi Outlanderze i jest to blokada gniazdka. To znaczy teraz, kiedy auto się ładuje, a ja jestem złośliwym sąsiadem albo po prostu złośliwym człowiekiem i chciałbym komuś odpiąć to auto od ładowania, to nie mogę tego zrobić, no bo jest blokada, która powstrzymuje mnie przed takim niecnym zamiarem. A kiedy jestem właścicielem i faktycznie już chcę odpiąć to auto, to kiedy mam kluczyk w kieszeni albo gdzieś przy sobie,
Przytrzymuję przycisk, zamek się zwalnia, no i teraz normalnie mogę sobie auto od ładowania odłączyć. Więc wydaje mi się, że to jest bardzo fajny gadżet, szczególnie w naszym kraju. Podobnie jak w przypadku Grandlanda, tutaj również obecność hybrydy zabiera nam nieco przestrzeni z bagażnika. Pojemność kufra zamiast standardowych 520 litrów wynosi w hybrydzie trochę mniej imponujące 395 litrów. Adekwatnie po opuszczeniu oparć zamiast standardowych 1482 otrzymujemy 1357 litrów. Miejsca jest więc nieco więcej niż w Grandlandzie, ale do szałowych to tych wartości nie zaliczymy. Pod podłogą bagażnika znajdziemy wygodny schowek na kable do ładowania, dzięki któremu takowe nie będą latać po całym bagażniku. Na plus zaliczymy też seryjny dla każdej hybrydy otwór do przewozu nart, dźwignię do składania oparć kanapy z poziomu bagażnika i brak jakiegokolwiek progu załadunku. Mamy tu też gniazdo zapalniczkowe, ale niestety nie znajdziemy żadnego haczyka na reklamówki. Krótko mówiąc, mamy tu pewne wyrzeczenia, ale według mnie dla obecnej u nas hybrydy warto przymknąć na nie oko. Gama silnikowa 3008 pozostała praktycznie bez zmian. Jedyna różnica, przez którą będziemy wzdychać, to zniknięcie z oferty dwulitrowego turbodiesla o mocy 180 koni. Ale dzisiaj pod maską mamy nie diesla, a hybrydę i to nie byle jaką. Flagową jednostkę o mocy 300 koni mechanicznych i gigantycznym momencie obrotowym na poziomie 520 Nm. Wszystko za sprawą aż 200-konnej jednostki benzynowej 1.6 PureTech oraz dwóch silników elektrycznych. 110-konnego przy przedniej osi i 113-konnego przy tylnej. Choć masa auta przebija 1850 kg, to z taką mocą i momentem pierwszą setkę mamy zobaczyć w 6,1 sekundy, ale coś mi intuicja podpowiada, że w rzeczywistości będzie jeszcze lepiej. Zanim przejechałem się 3008, to byłem święcie przekonany, że będzie się jeździło tym dokładnie tak samo jak Oplem Grandlandem. Ta sama płyta podłogowa, ten sam zespół napędowy, sporo wspólnych komponentów, no tok myślenia nie był głupi. Po minionym weekendzie mogę stwierdzić, że oba auta jednak jeżdżą inaczej, a mi nieco przyjemniej śmiga się Peugeotem. Może wynika to z tego, że bardziej pasuje mi ta niewielka kierownica, która jest mega poręczna w manewrowaniu. Może z większej ilości elektronicznych gadżetów, jak cyfrowe zegary czy nieco większe multimedia. A może z faktu, że będąc otaczanym przez tak fenomenalne materiały wykończeniowe, zdobione świetnie rozmieszczonym oświetleniem nastrojowym, w tym aucie czuję się bardziej, jakbym prowadził auto segmentu premium. Tym samym z łatwością odnajdujemy czynniki różniące oba auta, ale wróćmy do cechy, która dla mnie była najbardziej zaskakująca, czyli do prowadzenia. Grandlanda zapamiętałem jako taki mały statek rybacki, który ochoczo nurkował nadwoziem przy każdym manewrze. I niby miał te 300 koni mechanicznych, ale człowiek nawet niespecjalnie chciał je wykorzystywać, na co narzekałem też w podsumowaniu roku, wzdychając za brakiem opcjonalnego sportowego zawieszenia.
I nie powiem teraz, że 3008 jest autem twardym, ale odnoszę nieodparte wrażenie, że jednak od Grandlanda jest nieco bardziej zwarta. Dalej jest autem komfortowym, ale nie aż tak bujającym. Zawieszenie bardzo dobrze tłumi praktycznie wszystkie nierówności, do tego nie pozwala sobie na jakieś niepokojące hałasy podczas filtracji. I co istotne, nie przeszkadzają mu w tym aż 19-calowe alufelgi. Brawo! Uwaga, uwaga, przejeżdżamy przez tory kolejowe. No i całkiem cicho i bardzo komfortowo, naprawdę czapki z głów. I jasne, w zakrętach nadal czuć sporą masę auta, powodującą wyraźną podsterowność, więc nie jest to rajdówka do szarży po zakrętach. Niemniej układ jezdny jest na tyle zwarty, że w przeciwieństwie do Grandlanda w 3008 z ogromną przyjemnością korzystało mi się z trybu sport. W trybie tym zdecydowanie wyostrza się reakcja na pedał gazu. Skrzynia biegów dłużej utrzymuje dane przełożenia, a same zmiany biegów akcentuje nieco wyraźniej, ale nadal bez żadnego szarpnięcia. Silnik spalinowy pracuje praktycznie cały czas, do tego przyjemnie usztywnia się układ kierowniczy. I nawet jeśli jego praca nie jest jakaś hiperbezpośrednia i czasami zdaje się nam pracować nieco sztucznie, to i tak pokłady przyjemności z jazdy są tu naprawdę ogromne. I nie ma co ukrywać, że największy wpływ mają na nie parametry silników. 520 Nm gwarantuje temu autu takie odejście, że wierzcie mi na słowo, wprowadza w osłupienie każdego.
3, 2, 1.
Niezależnie od tego, czy chcecie dynamicznie ruszyć spod świateł, wyprzedzić w mieście, czy wyprzedzić na autostradzie, tutaj w każdych warunkach zrobicie to w błyskawicznym tempie. Elastyczność tego auta jest nieziemska nawet przy prędkościach autostradowych. Wciskasz gaz i wpycha cię w fotel. Bajka!
80, 120 w trybie sport. 3, 2, 1. Wow. Po prostu wow. 100, 140 zrobimy sobie. 3, 2, 1.
I to niekiedy może być zabawny problem, bo przez sporą masę na autostradzie auto okazuje się być bardzo zwarte, pozostając niewrażliwym nawet na silne podmuchy wiatru. W konsekwencji nieraz łapałem się na tym, że myślałem, że spokojnie sobie pomykam przy prędkościach rzędu 120 km na godzinę, a w rzeczywistości jechałem 170, więc no, trzeba uważać. Swoje trzy grosze dorzuca tu świetne wyciszenie kabiny od szumów powietrza, przez co jazda tym autem po autostradzie to naprawdę istna przyjemność. I w takich warunkach jest tylko jedna kwestia, do której można mieć zastrzeżenia i jest nią bak paliwa. Zbiornik paliwa w hybrydowej odmianie został zmniejszony z 53 do 43 litrów. I teraz, jeśli ktoś dziennie robi jakieś normalne dystanse i codziennie planuje ładować auto prądem, to żadnym problemem to nie będzie. Ale kiedy zapakujesz rodzinę na wakacje i przy prędkościach autostradowych pojedziesz za granicę albo nad morze, to wtedy może być to odczuwalne. I tutaj proszę się nie śmiać, że plug-in to niby tylko do miasta i po bułki, a nie na autostradę. Prędkość maksymalna takiej 3008 to 235 km na godzinę, kiedy to konkurencyjny Outlander przestaje przyspieszać przy 170. Więc dać się da, tylko żeby stacje były gdzieś po drodze.
Cechą, w której Peugeot punktuje, jest oczywiście zużycie paliwa. Tutaj wszystko będzie zależało od tego, jak sumiennie właściciel zamierza podchodzić do ładowania auta prądem. Jeśli faktycznie ma możliwość robić to codziennie, a w ciągu dnia przejeżdża około 40 km, to ma szansę praktycznie w ogóle nie uruchamiać silnika spalinowego. Powiedzmy jednak, że ktoś dziennie robi około 100 km, czyli pierwsze 40 robi na prądzie, a resztę hybrydowo. W takim wypadku auto może mu zużywać od 3 do powiedzmy 6 litrów benzyny.
Powiedzmy jednak, że ktoś dziennie robi więcej, na przykład 200 km, czyli pierwsze 40-50 robi na prądzie, a resztę hybrydowo. W takim wypadku, jak widzimy na komputerze pokładowym, średnie spalanie może się mieścić w widełkach od 6 do 7 litrów na setkę, co jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem.
Im większy dystans pomiędzy ładowaniami, tym większe będzie spalanie. Podkreślmy jednak wyraźnie, że nawet po wyładowaniu baterii elektronika będzie starała się utrzymać w zapasie trochę prądu, a 3008 zamienia się w konwencjonalną hybrydę. Będzie więc odzyskiwać energię na przykład podczas hamowania i wspomagać nas silnikami elektrycznymi podczas późniejszych startów spod świateł. Kiedy więc po wyładowaniu baterii przejdziemy w tryb hybrydowy i zresetujemy komputer pokładowy, średnie spalanie w mieście realnie może utrzymywać się w okolicach 7 do 8 litrów na setkę. Minimum, jakie można wtedy uzyskiwać, to powiedzmy 6 litrów, ale jeśli komuś zachce się dynamicznie wykorzystywać wszystkie z obecnych tu 300 koni, to w trybie sport wspomnianą szóstkę da się nawet podwoić. Niemniej jak na obecną tu moc, moment, masę i osiągi, spalanie jest naprawdę bardzo dobre.
I teraz przystępujemy do pomiaru spalania na tempomacie. Temperatura zewnętrzna to jest 5 stopni Celsjusza, a my zaczynamy pomiar z wyładowaną baterią, więc jedziemy tylko i wyłącznie w trybie hybrydowym, nie mamy żadnego tam zapasu energii. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. A więc pomiar spalania przy 90 z górki, na początku testu 7,7 litra na 100 km i na koniec testu średnie zużycie to 5,5 litra na 100 km. I teraz spalanie przy 90 pod górkę, na początku testu równe 10 litrów na 100 km i na koniec testu średnie zużycie paliwa to 6,3 litra na 100 km. Teraz spalanie przy 140 z górki, na początku testu 11,7 litra na 100 km i na koniec testu średnie zużycie to równe 9 litrów na 100 km. Teraz pomiar spalania przy 140 pod górkę, na początku testu 13,8 litra na 100 km i na koniec testu średnie zużycie to równe 10 litrów na 100 km. Tym samym, mimo masy większej niż na przykład w Tucsonie, który nie był pluginem, tutaj zużycie przy 140 było zauważalnie niższe, no za co należą się faktycznie wyrazy uznania.
A ile realnie możemy przejechać na samym prądzie? Zależy od warunków jazdy i od waszego samozaparcia. Grandlandem jadąc na rekord zrobiłem 52 km i tutaj na pewno byłoby to do powtórzenia. 3008 starałem się jednak jeździć po prostu normalnie, a więc pozwalałem sobie na ogrzewanie kabiny, podgrzewanie foteli, jak trzeba było, to mocniej wciskałem pedał gazu i jechałem z większą prędkością. I nawet jeżdżąc w takich normalnych warunkach, przy temperaturze zewnętrznej w okolicach zera, czyli dość niekorzystne warunki, za każdym razem mieściłem się w widełkach 33 do 40 km.
Krótko mówiąc, całkiem nieźle. A jeżeli jesteście ciekawi, ile przejechałem na samych silnikach elektrycznych teraz podczas nagrywania swojej gadaniny za kierownicą na drogach głównie miejskich, to na kanale już powinien być film, który to dokładnie omawia. Ja wam powiem tylko tyle, że naprawdę byłem w szoku. Co do skrzyni biegów, to podobnie jak w Grandlandzie mamy tutaj ośmiobiegowy klasyczny automat, który działa całkiem sprawnie i bardzo płynnie. Chwilę zawahania przeżywa wyłącznie przy kickdownie, ale jego zwłoka kompensowana jest błyskawicznym odejściem tuż po redukcji.
60 gaz w podłogę.
Mamy też łopatki do zmian biegów, które działają wystarczająco szybko, ale sam nie odczuwam żadnej potrzeby, aby tą skrzynię wyręczać. Działa po prostu dobrze. W naszej demówce mamy też całe multum elektronicznych wspomagaczy i jedyny, który nie przypadł mi do gustu, to asystent utrzymania na pasie ruchu. Niekiedy zbyt nadgorliwie starał się ingerować w ruchy kierownicą, szczególnie w mieście. Rozwiązanie jest proste, w ruchu miejskim sam go po prostu wyłączałem.
Obecne u nas reflektory to flagowe LEDy z samopoziomowaniem. Światła mijania świecą po prostu przyzwoicie. Mamy też doświetlenie zakrętów, które choć nie ma najmocniejszej wiązki, to i tak okazuje się pomocne. Pochwalić należy za to światła drogowe, które świecą i bardzo mocno, i bardzo wysoko, co przy ich automatycznym uruchamianiu gwarantuje sporo światła przy nocnych wojażach przez las. Krótko mówiąc, warto je mieć. Wybitne jest w tym aucie oświetlenie nastrojowe wnętrza i to mimo tego, że nie mamy żadnego wpływu na kolor, a wyłącznie na intensywność światła. Świecące listwy znajdują się na drzwiach, gdzie świetnie podkreślają fragmenty zamszowe, nieco niżej w bocznych kieszeniach, w półce na telefon, w cup holderach, pod cyfrowymi zegarami i po bokach okna dachowego. Zabrakło ich wyłącznie w desce rozdzielczej przed pasażerem, ale mimo tego braku zdecydowanie zaliczymy je na plus. Kokpit nocą wygląda po prostu świetnie. Miły gadżet to też projektorek pod lusterkami, który po otwarciu drzwi oświetla przestrzeń pod nimi, rzucając tam również logo marki. Niby drobiazg, a jednak cieszy.
Peugeot powoli nas już przyzwyczaja do świetnego designu, dobrego wykończenia, ale i nieco wyższych cen startowych. Cennik 3008 zaczyna się od silnika 1.2 PureTech o mocy 130 koni i startuje od 114 tysięcy. Kwota nie jest więc najniższa, ale już w najniższej wersji Active dostaniemy podstawowe reflektory LEDowe, rozpoznawanie znaków drogowych, monitorowanie pasa ruchu, uruchamianie auta przyciskiem, dwustrefową klimatyzację, wirtualne zegary i elektrochromatyczne lusterko wewnętrzne. Krótko mówiąc, biednie nie jest. Najdroższa z tym silnikiem jest wersja GT, która startuje od 140 tysięcy i jedyne, co sam bym do niej domówił, to podgrzewana przednia szyba i elektrycznie sterowane fotele AGR z masażami, sumarycznie za niewiele ponad 5000 zł. Natomiast co do hybryd, to mamy dwie opcje typu plug-in, które zaczynają się od środkowej wersji Allure. Słabsza z napędem na przód startuje od 174 tysięcy. Mocniejsza, czyli testowana 300-konna odmiana z napędem na obie osie, startuje od 197 tysięcy. Nasza demówka to jednak najwyższa wersja GT Pack, która z kilkoma gadżetami finalnie przebiła 237 tysięcy.
I choć na pierwszy rzut oka cena takiej prawie full opcji nie wygląda najweselej, to jednak nadal są to znacznie mniejsze pieniądze niż w przypadku DS7 Crossback. Jeśli jednak dla kogoś takie kwoty są nie do przyjęcia, to w ofercie nadal są tańsze jednostki benzynowe i wysokoprężne.
3008 to SUV dla ludzi, którzy oczekują czegoś więcej. Największe wrażenie robi designem, materiałami wykończeniowymi, a w przypadku naszej hybrydy również obłędną dynamiką. I choć takie auto sprawdzi się tylko u osób, które mają je gdzie ładować, to jednak wzdychajcie, jeśli takiej możliwości nie macie. Ta hybryda potrafi wywołać całą lawinę emocji. I taki jest właśnie nowy Peugeot 3008.